No dobra, zobaczmy, czy... Nie, nie zmieniło się. Hmm. No to szczerze nie wiem. Bo to się zapala, ale to się nie zapala, więc... Tego też się nie zapala wtedy. Hej wszystkim, ja jestem Gwiezdny Jaszczur, a to jest Q U B E dwa e, Lost Orbit, jeżeli dobrze pamiętam, zaraz możemy sprawdzić. Tak, Lost Orbit. Mm. I mamy kilka rzeczy tutaj. Myślę, że najpierw się skupię na tych głównych e, zagadkach, na tych głównych bramach, jakkolwiek to nazwać, a potem będziemy szukać w hubie e, wszystkich sekretów. To jest tu, to jest tu. To jest olej. Olej będzie mi podpalać rzeczy, to mogę podpalić olejem. Bo potrzebuję kostki w tym miejscu. O, mogę mieć kostkę w tym miejscu. Pytanie brzmi tylko... Ja potrzebuję kostki. Potrzebuję się dostać też tam. W ogóle tu coś się zmienia? Nie. Mm, tu jest generator. Powinna być jeszcze druga, drugi sekret. O, drugi sekret jest tutaj. Ale drugi sekret wymaga dwóch zielonych kostek tutaj, w tym miejscu. I one nie dolecą tutaj. Doleciałyby. Doleciałyby jedna i druga, tylko pytanie, czy ta druga może być pokryta smarem. Tak nie bardzo. No cześć. Ta została, została, okej. Okay. Tylko one nie są jedna na drugiej. To mnie martwi. Aaaa, najgorzej, tu nie było na ziemi nic. Jakby to muszę i tak wypchnąć, muszę utrzymać te kostki. Zastanawiam się, czy jest e, jakakolwiek tutaj kolejność, znaczenie dla nich. Hmm. A gdybym biał na kostce razem z nią?
Ups. Wow! <laughs> Udało się. Udało się. Dobra, lot, lot, lot z kostką zaliczony. Teraz tutaj. Um, hmm. Ta część mnie zastanawia, bo gdyż iż ponieważ mamy w tym miejscu parę kostek, ale żadna z nich nie jest bezpośrednio... No dobra, ta jest tutaj, ale to mi nic nie daje. To mnie też nie odpycha, szkoda. Jest w ogóle jakaś rura. Nie wiem, czy to nie jest rura podłączona do sąsiedniego, do sąsiedniej zagadki. Tak trochę wygląda, a z drugiej strony... Nie, to nie jest to, to nie jest to. Tam się nic nie dzieje. Nie mam więcej przycisków, to jest jeden kabel, ale on ma inny kolor. Ten jest taki ciemnoczerwony, a właśnie tutaj... Chciałem na to wchodzić. Tutaj nigdzie nie widzę nic, co by było ciemnoczerwone. I zastanawiam się, czy jeżeli sobie wyjdę stąd teraz... Hmm, zaraz do tego wrócimy, ale chcę zobaczyć sąsiednią zagadkę. Masz ty jakąś rurę po prostu idącą w ziemię? Tak, tutaj jest czerwona i idzie stamtąd. Tego generatora. To jest ciekawe. Dobra, to się podnosi, jasne. To się obraca. Uuu, uuu. Już wiem, że tutaj musi być zielony. Hmm. Tutaj. Tutaj, tutaj. Uuu, tu jest. O, tam widzę sekret już. A sekretu się w ten sposób nie dostanę, okej. Myślałem, że się dostanę. Um, tutaj coś mamy. A, to pewnie nam przesunie ten mechanizm w tę stronę. Tam z tyłu pewnie jest sekret też. Tak, brakuje mi dosłownie jednej kostki, żeby tam wskoczyć. I nie mam pojęcia, jak ją tutaj wprowadzić. Mm. Hmm.
Mam wrażenie, że mógłbym już dostać się do tego. Teraz tak. Wiem, że tam jest e, zielony, tylko nie mogę go namierzyć, żeby wcisnął to trzy. To mnie trochę martwi. Nie mogę też jakby zmusić go potem do podniesienia tego przycisku za pomocą magnesu, bo on tego nie robi najzwyczajniej w świecie. Hmm. Ja w ogóle jestem w stanie tu doskoczyć? Nie bardzo, okej. Dzień dobry. No siema. Któryś z was mi pomoże tak średnio, rozumiem. Czy stąd coś mogę? No i tam jest też e, trzeci, okej. O mój Boże. To wymaga znacznie więcej myślenia, niż bym chciał, żeby wymagało. Dobra, czyli jak już to przysunę do siebie, to będę mógł się tam rzucić w tamtą stronę. Okej. Teraz muszę wymyślić, jak się przesunąć. Jak dostać się tam. Hmm. To w sumie nie będzie trudne. Albo i będzie. Hmm. A! Spadłem. Nie wiem, gdzie spadłem. Eee, czemu myszka przestała mi działać? Myszka nie przestała mi działać. Normalnie tu lata. Softlockowałem się pewnie. Okej. Okay. Nice, mamy to. Jestem tutaj. Mm, nie ma mnie tam. Chciałbym. To mogę już zrobić w ten sposób coś. To nie jest na tyle blisko, żeby ten magnes łapał cokolwiek lecącego nad nim. Jestem tego procentowo pewny, nawet zróbmy sobie eksperyment. Dobra, może być niżej. No, zdecydowanie nie jest obok, ale jeżeli bym zrobił tak, to magnes jest już obok. Eee, dobra.
Hmm. Uuu. Chyba wiem, co mam zrobić, żeby dostać się tam. To, a, mam się czegoś więcej. I ty możesz na razie wrócić tutaj. Zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą. Jak ja mam wcisnąć ten przycisk? Bo jak się dostać tam, to już wiem. Teraz sobie wezmę zielony tu. Stanę sobie na nim elegancko. Już się przykleiłem do tego, nie? I odepchnę i jestem tam. Jakby to nie jest trudne. Zresztą... O! O. I dobra, jestem. Problem jest taki, żeby zrobić, by ten zielony bloczek był tam. To nie jest problem. Mam już rozwiązanie, ok. Chcę na razie to przełączyć, zresetować twoją pozycję. Czy mogę mieć dwa tu? To jest jedyne moje takie bardzo ważne pytanie. Mogę. Nie jestem pewien, czy to mi coś da. To jest rzeczy, które chciałbym, żeby mi dało. No dobra, teraz jadę tu. Teraz to sobie lata góra, dół. Chciałem to zrobić tak, ale nie do końca. Nie jestem w stanie wcisnąć tego cholernego, zasranego zielonego przycisku, który tam jest. A... Znaczenie tego bloczka mnie zastanawia. Nie jestem w stanie też teraz tego przesunąć z powrotem, bo nie mam tutaj. E, no dobra, spróbuję jeszcze raz się tam dostać i to wszystko poogarniać. Mam tu kostkę, mam tu kostkę, elegancko to jest ta kostka stąd. Pakujesz się ze mną. W sumie możemy to zrobić od razu w taki sposób. Tak, e, zmieniamy cię. Dobra. Podjedziesz tam.
Elo, jestem na miejscu. Zostaną tylko te sekreciki tutaj do ogarnięcia, ale... Mm, tak, interakcja ogarnięta i teraz ten kabel poszedł już w tamtą stronę. Ja chcę zobaczyć, czy w tamtej zagadce się coś zmieniło, bo jeżeli tak, to to zmienia postać rzeczy, skoro jedna zagadka wpływa na możliwości rozwiązania drugiej. I znacznie bardziej komplikuje sprawę. No dobra, wystarczy patrzeć po kablach, żeby wiedzieć, gdzie są te zagadki, ale tak, robić wszystko we właściwej kolejności wtedy. No dobra, zobaczmy, czy nie, nie zmieniło się. Hmm. No to szczerze nie wiem. Bo to się zapala, ale to się nie zapala, więc tego też się nie zapala wtedy. Zapaliło. No nie. Może mam rozwiązać zagadkę tą konkretną? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak to ma działać. Dobra, mniejsza o to. Czego my potrzebujemy? Potrzebujemy mieć kostkę, która jest nasmarowana. To jest bardziej niż pewne. Potrzebuję, żeby ta kostka skończyła tu. Tylko pytanie brzmi, jak to zrobić? Bo to mi spada w to miejsce, to nie będzie tak, jak trzeba. Nie, potrzebuję tu mieć kostkę. Wtedy ją odepchnąć i to popchnie to tam i tyle. Domyślam się, że ten niebieski będzie też potrzebny do rozwiązania tej zagadki. To... Tak, dobra, teraz to ma sens. Okej. Zmylił mnie ten kabel. Bo tam jest trochę chuju. E, nie to chciałem. Cyk. Jesteśmy.
A, nie tak. Zjebawszy. Cyk, cyk. Cyk. No właśnie. To zebrane. Teraz tak, to zmieniam na czerwony, to zmieniam na czerwony. To wyłączam, to obracam. Obracam jeszcze raz i teraz tak. Eee, ja potrzebuję dwóch kostek, nie? Najpewniej. A. Dobra, stop. Najpierw zrobimy to, czego jestem pewien. Ta, potrzebuję dwóch kostek. No dobra, to... Teraz mnie to nie ustawia, mój drogi. No dobra, teraz to jest git. Tyle. Teraz tutaj. Daję czerwony, obracam, zsuwam. Nie w ten sposób. Chyba zadziałało. Dobra, mniejsza, czy zadziałało, czy nie. Teraz na pewno zadziała. Cyk. Ja sobie przejdę już tutaj, żeby był ten promień, płomień lecący w tamtą dal. Cyk. Elegancko. Dobra, czyli jedna zagadka rozwiązana, jedna nie. Gdzie główny element tam rozwiązałem. Do tego wrócimy jeszcze, żeby odblokować te pozostałe. Na razie skupmy się skupić głównych. E, ja tu się, dobra, tu się znalazłem. O. Co tutaj mamy? O mój Boże, to, czemu to wszystko jest takie skomplikowane? Tam już jest, widzę, że jest ten. O Boże. Ja pierdolę. Ta zagadka to... Widzę, że nie będzie szybka i łatwa i przyjemna. Hmm.
Ciekawe, że tego bloczku nie zdmuchuję. A, bo bloczek jest niżej. Ciekawe. Ten zdmuchnie z kolei. Ale on mi nie wciśnie przy... Ja mogę wcisnąć. Robi. Tam ja te wiatraki, okej. I one mnie polecą. Dobra, tam. Daję. Jest, nie. Tam jest przejście, ale do tego przejścia bym chyba potrzebował jednak czegoś. Bo wątpię, że mogę tu przeskoczyć. O. Nawet nie wiem, jak tu w ogóle bloki wprowadzić, żeby móc zrobić sobie przejście. Tego przeskoczyć nie idzie. Rusza tym, to mi aktywuje ten wiatr, a to mi ten wiatr. Wiem, co mam zrobić, ale nie wiem jak. Myślę, że rozwiązaniem będzie przesunąć tą platformę tu, wyskoczyć na tym i wtedy wiatr mnie popchnie w tę stronę. Problem jest taki, że, e, że żeby przesunąć tą platformę, muszę być tam, bo tam nie mogę dostrzelić żadnej kostki. Ja chyba zrobiłem się za głupi na tą grę. Nie żartuję. Albo to dodatki są takie kurewsko trudne, w sensie ten dodatek konkretny. Hmm. No nic, myślę, że na dzisiaj kończymy. Jutro będę próbował. W sensie jutro. No dla mnie jutro, dla was za dwa trzy dni. Następnym razem będę próbował po prostu. E, opadki do następnego.